Siema widzowie, dzisiaj będziemy otwierać kilka jajeczek i seed packów. Więc chcę jeszcze przed tym pokazać mój ogród. Bo trochę tych seed packów jest, więc jak będę wam pokazywał, to będę otwierał też. Okej. Najpierw sobie zobaczmy, co jest w ogóle w sklepie. Mogę niby kupić to, ale... A. Tutaj jest jeszcze do eventu tamtego, żeby te rzeczy. Miałem jeszcze tutaj C w kalafiorach, ale już usunąłem trochę. Awokado tutaj miałem dużo. Kantalupy, jakieś kalafiory. Tu będzie do otwarcia. Tu by pomidory i one tu na razie zostają. No mi się nie chce ich usuwać. Co jeszcze tutaj miałem eventu takiego? A tu miałem jakieś kiwi, green apple. Wszystko, tam są sugar apple. Tutaj jakieś Rosy Delighty. Pistolki. Dwa Elephant Earsy dropnąłem. No, więc możemy sobie otworzyć pierwszego. Co to jest? Legendarka. Dobra, okej. Nie wiem, ja zawsze mi słonecznik dawał farta. W słoneczniku kiedyś dropnąłem Elephant Earsy. To akurat dropnąłem poza nagrywaniem, więc szkoda, że tego nie nagrałem, ale no trudno. No ja wiem, ja już jak wejdę sobie słonecznik. Idę już za chwilę będę. Dobra, kolejna paczka. Stone Light. Okej. 6 to nie jest nic złego. Przecież jesteście Paradise. To nie wiem. A to słabe. Dobrze, jeszcze widzowie 13 paczek, więc... Dobra, chodźcie. Do otworzenia pierwsze jajko. To. Flaming. A, to. To słabiutko, to nawet flamingo od razu widzę, sprzedaję. Po co flaming komuś?
Znaczy nie sprzedaję, tylko jemu daję. Czekaj, tylko nie chcę trzymać. Dobra. Peacock. Nie, idzie na sprzedaż. Wiem, ja już wiem, że to nikomuś. Dobra. Ślimak. Czyli nic dobrego jak zawsze. Ale jeszcze mam paczki. Próbuję teraz 3 skipnąć i na 10 już to bym skipował. Teraz lecą takie słabe rzeczy. No słabo leci dzisiaj. No widzicie, widzowie. Tak to bywa. Zawsze nagrywam, to nic nie chcę robić, ale się nie będę poddawał. Za kilka dni będzie znowu kolejna część otwierania paczek. Też nie wiem, jakie teraz będą. Jak nazbieram jakieś małe paczki, to wam pokażę. Paradise Petal kolejny. No słabo, słabiutko. Jak coś, to jeszcze Bone Blossom nie mam. Dzisiaj będę miał. Chyba muszę najpierw wyciągnąć w bałaganu. Zapomniałem o tym już. Dino Shroom pierwszy. Kit. No jeszcze może będzie ten Foslight. Nie ma, no bo nie widzę. No i... A nie wiem, chyba te... Jak to było? Tak, mam to, czyli mamy dwa takie, to dropnąłem, nie dzisiaj na odcinku, ale dropnąłem. Dino Shroom 3, Paradise Petal 8, Stone Bite 4 i Bone. Więc nie jest za dobrze. Ja ich też nie poleciał. Ale no, wiecie, zawsze mi dobrze leci. Tutaj jakieś tam róże podrobiłem, a to kiedyś. Teraz już nie mam żadnych róż. No, pewnie się pytacie, skąd mam paczkę. A, kolega mi pożyczył. Dropłem, ale ja dropłem Mantisa. Ja wam tyle mogę powiedzieć, a tego ślimaka trzeba podnieść. No dobra, to pa, widzowie.